Jak widzi wyniki X T B za trzeci kwartał, ich wstępną wersję, bo właściwa dopiero w połowie listopada, Filip Kaczmarzyk, członek zarządu spółki. Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
E, tak się zastanawiam, bo w tym, co Paweł Karczewski mówił, trochę brzmiała taka nuta niepewności i wydaje mi się, że on tak patrząc daleko wstecz zaczął mówić, że jesteście przede wszystkim domem maklerskim, no i teraz jest hossa i jest rekordowe zainteresowanie. I tu się zawahał, a ja się nie zawaham. A co jak się hossa skończy? Jak będzie z waszymi finansami wtedy, zanim wrócimy do tego trzeciego kwartału, popatrzmy w przód.
Będzie nadal okej. Będzie wszystko, wszystko, wszystko dobrze. Ważne jest to, że fundamenty firmy są stabilne. Onboarding, onboarding nowych klientów jest naprawdę dobry, przekraczamy, osiągamy kolejne rekordy. Również informowaliśmy, że w październiku jesteśmy blisko stu tysięcy, to już mogę powiedzieć, że to sto tysięcy zostało przekroczone, sto tysięcy nowych klientów zonboardowanych w październiku. Więc ja się bardzo cieszę, że to nie jest tylko i wyłącznie nasza opinia, ale też pan prezes Quercusa uważa podobnie, bo my jesteśmy bardzo optymistycznie nastawieni do tego, co się będzie działo. Faktycznie ten trzeci kwartał był słaby pod kątem wynikowym, ale, ale, ale faktycznie na indeksach tam bardzo długo się nic nie działo. Była totalna flauta na dolarze. No niestety my pracujemy w biznesie, który bierzemy duże ryzyko na siebie i przez to, że bierzemy duże ryzyko, jesteśmy w stanie dużo zarobić, ale też ta zmienność wyników, ona też może być różna pomiędzy kwartałami. Natomiast w długim terminie z naszej perspektywy wygląda to bardzo dobrze.
Jasne. Ale to znaczy, że to jest te taki dwudziestoprocentowy spadek przychodów, jaki zaobserwowaliśmy w tych wstępnych wynikach, to jest wyłącznie efekt tego, że mniej się działo na rynku?
Nie powiem, że wyłącznie, bo oczywiście widzimy też, że koszty rosną, natomiast koszty ros- mamy pełną kontrolę nad kosztami i to jest tylko i wyłącznie nasza decyzja. Musimy pamiętać, że tego typu działalność, platforma inwestycyjna to jest, to jest, to jest ciągła maszyna marketingowa. Jeżeli my chcemy być na równi z naszymi rywalami z, z zachodu, no to po prostu te koszty muszą być wysokie i tutaj nie mamy zamiaru nic zmieniać. Natomiast niestety nie mamy wpływu na, na zmienność.
Jasne, jasne. Koszty. Jasne, jasne. Ale koszty to jest kwestia spadku zysku. Natomiast spadek przychodów to jest to, co jest, wydaje mi się, bardziej niepokojące. No bo ja rozumiem, że jak macie bardzo ambitne plany pozyskiwania nowych klientów, a zapowiadacie milion klientów rocznie od dwudziestego szóstego roku, Aż trudno mi sobie wyobrazić taki gwałtowny wzrost. Też po stronie technologicznej wydaje mi się, to będą nie tylko marketingowe, ale też technologicznie pewnie ogromne koszty. To jest zrozumiałe, że to są procesy kosztowne, no ale kiedy spadają przychody, to jest kwestia niezależna od tego, ile to wszystko kosztuje. No po prostu mniej kasy udało się zgromadzić w kasie firmy na, na tym top line, jak mawiają finansiści.
Tak, wszystko się zgadza, natomiast my praktycznie od samego początku, kiedy weszliśmy na giełdę, powtarzamy, że na wyniki X T B nie należy patrzeć w krótkich okresach, musimy spojrzeć na dłuższy okres. I taki kwartał niestety, niestety nam się przydarzył teraz. Wydaje mi się, że to był naj, naj, najgorszy kwartał od praktycznie od ponad dwóch lat zdecydowanie, natomiast to naprawdę jest wina zmienności tego, co się działo na rynkach. My jesteśmy biznesem, w którym dużo ryzyka bierzemy na siebie i niestety tej zmienności nie jesteśmy w stanie wygenerować. Tutaj niestety zdajemy się na rynki. Natomiast jesteśmy przekonani, że klienci co do zasady szukają zmienności i te przychody wrócą i one będą na naprawdę wysokim poziomie.
Jasne. No, w takim razie, jeśli moglibyśmy na tyle, na ile pozwala nam na to, <laughs> tak powiem, regulacja, spojrzeć w przyszłość i powiedzieć sobie z grubsza, taki guidance odnośnie całego roku.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi. Mam często podobny problem. Doskonale pana rozumiemy.
Wydaje mi się, że guidance to będzie czwarty kwartał, o ile będzie dobry pod kątem zmienności, to powinniśmy znaleźć się w okolicy siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent zeszłorocznych przychodów.
siedemdziesiąt w całym roku, czy w czwartym kwartale.
W skali, w skali, w skali, w skali, nie, w skali całego roku. Czwarty kwartał zaczął się <clears throat> dobrze, więc jesteśmy optymistycznie nastawieni. Natomiast tutaj musimy niestety pamiętać o tym, że <clears throat> możliwe, że zmienność była ok w październiku, nie wiemy, co będzie w listopadzie, w grudniu, więc tutaj niestety zawsze to ryzyko yy, związane z naszym modelem biznesowym się będzie za nami ciągnęło.
Pozostaje. To tak jeszcze podpytam e, państwa analitycy, e, którzy patrzą w przód, e, prognozują koniunkturę gospodarczą, coś już pisali albo mówili, co zauważył pan odnośnie efektów spotkania z Donalda Trumpa z Xi i o tym, co dalej generalnie będzie się działo z hossą?
Tą międzynarodową, która napędza wam nowych klientów.
Panie redaktorze, to nie do końca tak jest, bo proszę pamiętać, że u nas klienci mogą zawierać transakcje bez względu na to, czy jest hossa, czy jest bessa, mogą zarabiać w zależności od tego, czy rynki idą do góry, czy do dołu, więc my na to nie patrzymy z tej perspektywy. Takim ważnym czasem był pewnie, była pewnie pandemia, gdzie dużo ludzi zostało w domach, zaczęli otwierać rachunki inwestycyjne i tutaj kluczowy był onboarding klientów. Natomiast w mojej opinii nie ma dużej różnicy, czy na rynku jest hossa, czy bessa. X T B musi umieć zarabiać w każdych warunkach i nasz, uważamy, że nasz model biznesowy jest w ten sposób dokładnie zbudowany.
W takim razie trzymamy kciuki. Filip Kaczmarzyk, członek zarządu X T B, był naszym gościem. Pierwszym dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękujemy za to poranne spotkanie. Zawsze jest pewne wyzwanie tak się połączyć z telewizją o siódmej piętnaście.
Dziękuję bardzo.
Sami to czujemy. Życzymy udanego dnia i dobrego czwartego kwartału i kolejnych lat.